Dzień dobry Państwu, z tej strony Kuba z firmy Florini. Dzisiaj mamy koniec września, dokładnie trzydziesty. Sezon na truskawki dawno się już skończył. Jeżeli są one dostępne, to są w bardzo wysokich cenach. Natomiast ja chciałbym Państwu zaprezentować nową, świetną odmianę o zwieszających się pędach i owocujących przez cały sezon, mianowicie od maja do pierwszych mrozów. To jest, mamy przykładowy egzemplarz, który no, w chwili obecnej jest w pełni owocowania, ma no, masę świeżych, bardzo smacznych owoców, które jak widać zdobią tą roślinę. Zachęcam do uprawy truskawki w pojemnikach, najlepiej w wiszących koszach, gdzie może ona zdobić balkon, jednocześnie stanowić świetny walor smakowy dla dzieci czy też dla wszystkich domowników. Jest to bardzo dobra odmiana, także dostępna jest w sprzedaży wysyłkowej oferowanych przez Florini. Gorąco zachęcam do własnego uprawy, własnej uprawy w donicach i na balkonach.